Witaj w mrocznym zakamarku ludzkiego umysłu, gdzie granice między rzeczywistością a iluzją zaczynają się zacierać. Z każdym krokiem, który stawiasz, zbliżasz się do odpowiedzi, które mogą okazać się zbyt przerażające, by je poznać. W tym świecie nic nie jest tym, czym się wydaje, a lęki, które skrywamy głęboko w sobie, zaczynają wychodzić na powierzchnię, prowadząc nas przez gąszcz manipulacji, kłamstw i niewyjaśnionych tajemnic. Czy zdołasz zachować zdrowy rozsądek, gdy umysł zacznie cię oszukiwać? Odpowiedź jest bliżej niż myślisz, ale nie zawsze jest tym, czym się wydaje. Ciemność nadchodzi. Iluzje umysłu. Początek. Alex szczycił się tym, że przejrzał ludzi na wylot. Ich fasady rozpadały się pod jego eksperckim spojrzeniem. Mistrz manipulacji poruszał się po ludzkiej psychice jak po dobrze znanym labiryncie, przewidując każdy zakręt i zwrot. Jego praca, owiana tajemnicą, polegała na wpłynięciu na decyzje, kształtowaniu opinii, niczym lalkarz umysłów. Rozkoszował się władzą, kontrolą, jaką mu dawała. Pewnego dnia otrzymał niepozorną paczkę, eleganckie czarne pudełko z jego imieniem wygrawerowanym na wierzchu. Wewnątrz telefon, ekran ciemny. Chwilę później ekran ożył, wyświetlając pojedynczą wiadomość. Czy ufasz swojemu umysłowi? Zaintrygowany Alex przyjął wyzwanie, zadanie od nieznanej istoty. Gra się rozpoczęła. Gra nabierała tempa. Każde zadanie spychało Alexa głębiej w moralną otchłań. Był zmuszony skonfrontować się z własną ciemnością, granice między dobrem a złem zacierały się. Celami stawały się osoby, które znał, osoby, na których mu zależało. Jego umysł, jego największa broń, obracała się przeciwko niemu. Wątpliwości wkradały się jak gęsta mgła. Czy kontrolował sytuację, czy był rozgrywany? Wiadomości w telefonie stawały się drwiące, kwestionujące każdą jego decyzję, zasiewając ziarno niepewności. Sen nie oferował ucieczki, nawiedzany przez żywe koszmary, twarze tych, którymi manipulował, wykrzywione w agonii. Próbował się wycofać, zniknąć, ale gra trzymała go w niewoli. Groźby subtelnie przeplatały się z obietnicami. Niebezpieczny taniec, który kazał mu brnąć dalej.
Znalazł się w sieci własnych działań, pająk czaił się gdzieś w cieniu. Alex, niegdyś tak pewny siebie, rozpadał się. Jego starannie zbudowany świat kontroli walił się, zastąpiony przez mrożącą krew w żyłach paranoję. Był lalkarzem tańczącym do czyjejś melodii. Czy tracił rozum? To pytanie coraz częściej odbijało się echem w głowie Alexa. Granice między jego manipulacjami a rzeczywistością zacierały się, twarze jego ofiar mieszały się z twarzami bliskich. Dostrzegał spiski w codziennych wydarzeniach, słyszał szepty swojego imienia w zatłoczonych miejscach. Stał się obsesyjnie skupiony na znalezieniu swojego manipulatora, tego niewidzialnego lalkarza pociągającego za sznurki. Każda interakcja, każdy telefon, każdy e-mail był skrupulatnie analizowany w poszukiwaniu wskazówek. Tonął w morzu paranoi, niegdyś kojący ciężar kontroli teraz stał się duszącym uciskiem. Miasto, które znał, niegdyś plac zabaw dla jego manipulacji, teraz wydawało się terenem polowań. Był jednocześnie myśliwym i ofiarą, strach stał się jego stałym towarzyszem. Jego mieszkanie, niegdyś sanktuarium, stało się klatką. Każdy dźwięk telefonu przypominał o jego uwięzieniu. Gra stała się obsesją, pochłaniającą każdą jego myśl. Musiał znaleźć tego, kto za nią stoi, zdemaskować go, uwolnić się z tej sieci manipulacji. Ale co, jeśli ta sieć istniała tylko w jego głowie? Nowa wiadomość pojawiła się na telefonie. Spotkaj się z nią. Café Noir, godzina 20:00. Bez imienia, bez wyjaśnienia, tylko miejsce i czas. Czy to kolejny test, kolejna warstwa gry? Rozważał zignorowanie wiadomości, ale ciekawość i desperacka potrzeba uzyskania odpowiedzi przeważyły nad ryzykiem. Punktualnie o 8:00 do jego stolika podeszła kobieta. Jej oczy, przeszywające błękitem, trzymały jego wzrok z niepokojącą intensywnością. Była piękna, ale bił od niej chłód. Wyrachowanie, które przeszywało go dreszczem. Wypowiedziała jego imię, jej głos był ochrypłym szeptem, który zdawał się wślizgiwać do jego umysłu. Znała szczegóły na jego temat, intymne szczegóły, rzeczy, którymi nie podzielił się z nikim. Twierdziła, że wie o grze, o tym, kto nim steruje. Strach walczył z przebłyskiem nadziei. Czy mogła być sojuszniczką w tej pokręconej grze? Czy też była kolejną warstwą oszustwa, zjawą wysłaną, by pogłębić jego upadek w szaleństwo?
Nazwała się Alice. Jej słowa były mieszaniną prawd i półprawd, snując narrację, która zarówno przerażała, jak i intrygowała. Mówiła o tajemniczej organizacji pociągającej za sznurki społeczeństwa, manipulującej wydarzeniami z cienia. Alex, jak twierdziła, natknął się na coś, czego nie powinien, na prawdę, którą desperacko chcieli ukryć. Był pionkiem w znacznie większej grze, grze o stawkę wyższą, niż mógł sobie wyobrazić. Chciał jej wierzyć, znaleźć ukojenie we wspólnym wrogu. Ale zaufanie stało się luksusem, na który nie mógł sobie pozwolić. Każde jej słowo, każde spojrzenie wydawały się wykalkulowane, mające na celu manipulowanie nim. Czy była ofiarą, więźniem tej samej gry, czy też sama była lalkarzem, grającym nim z mistrzowską precyzją? Sekcja szósta. Gra w grze. Alice twierdziła, że może mu pomóc zdemaskować organizację, uwolnić się spod ich kontroli, ale jej pomoc miała swoją cenę. Musiał jej zaufać. Musiał postępować zgodnie z jej instrukcjami, bez zadawania pytań. Znalazł się na rozdrożu. Zaufać przeczuciu, instynktowi, który krzyczał o niebezpieczeństwie, czy zaufać kobiecie, która mogła być jego zbawieniem lub ostatecznym upadkiem. Misje, które zlecała mu Alice, były śmiałe, niebezpieczne. Każda z nich przybliżała go do krawędzi. Infiltrował strzeżone obiekty, manipulował kluczowymi graczami, zawsze o krok przed niewidzialnymi prześladowcami. Prowadził podwójne życie, lalkarz walczący o przecięcie własnych sznurków. Z każdą misją granice zacierały się jeszcze bardziej. Czy odzyskiwał kontrolę, czy po prostu grał inną rolę w bardziej wyrafinowanej grze? Sekcja siódma. Tonąc w iluzjach. Presja była nieustająca. Sen stał się odległym wspomnieniem, zastąpionym przez ciągły stan hiperczujności. Był otoczony przez wrogów, rzeczywistych i wyimaginowanych. Paranoja stała się żywą, oddychającą istotą. Telefon, niegdyś symbol jego niewoli, teraz reprezentował linę ratunkową, łącznik z Alice, jedyną osobą, której mógł choć trochę zaufać. Ale jej wiadomości stawały się coraz bardziej tajemnicze, jej motywy coraz mniej przejrzyste. Wątpliwości go gryzły.
Czy był rozgrywany? Czy Alice prowadziła go na manowce tylko po to, by wydać go w ręce tych, przed którymi próbował uciec? Tracił kontakt z rzeczywistością. Świat wokół niego zdawał się wykrzywiać i zniekształcać, twarze topiły się w groteskowe maski, głosy szeptały jego imię na wietrze. Tonął w morzu iluzji, niepewny, co jest prawdziwe, a co jest wytworem jego rozbitego umysłu. Sekcja ósma. Kobieta w cieniach. Ostatnia wiadomość od Alice. Spotkaj się ze mną, opuszczony magazyn, północ. Czeka cię prawda. Wiedział, że to pułapka, jego instynkt krzyczał, żeby uciekał, ale był już za głęboko. Potrzeba odpowiedzi, zamknięcia przeważyła nad rozsądkiem. Dotarł do magazynu, serce waliło mu w piersi jak oszalałe. Powietrze było ciężkie od zapachu rozkładu i obietnicy niebezpieczeństwa. Wszedł do środka. Dźwięk jego kroków odbijał się echem w ogromnej pustce. Wtedy ją zobaczył, Alice, stojącą w kałuży cieni. Ale coś było inaczej. Jej oczy, niegdyś przeszywające błękitem, teraz były zimne i puste. Jej twarz pozbawiona wszelkich emocji. Czas, żebyś poznał prawdę, Alex, powiedziała, jej głos pozbawiony ciepła. Prawdę o sobie. Sekcja dziewiąta. Odsłonięta rzeczywistość? Gdy Alice zaczęła mówić, fala zawrocików zalała Alexa. Świat wokół niego rozpłynął się w wirujący wir kolorów i kształtów. Jej słowa były zniekształconym echem, ich znaczenie ginęło w chaosie, który go ogarniał. Potknął się, chwytając się za głowę, wspomnienia przelatywały mu przed oczami w chaotycznym montażu. Obrazy z przeszłości, jego manipulacje, jego ofiary, wszystko mieszało się w groteskowy gobelin winy i nienawiści do samego siebie. Nigdy nie miałeś kontroli, Alex. Głos rozległ się w jego umyśle, jego ton przesycony mrożącym krew w żyłach rozbawieniem. Byłeś marionetką, tańczącą do naszej melodii, bronią wymierzoną we własne odbicie. Gdy w końcu ogarnęła go ciemność, jedna przerażająca prawda przedarła się przez mgłę jego rozbitego umysłu. Nie był lalkarzem. Był marionetką, a sznurki zostały przecięte. Czyżby? Granica między rzeczywistością a iluzją zniknęła, pozostawiając jedynie mrożące krew w żyłach echo pytania. Kim tak naprawdę był Alex?